I wracamy z szybkim unboxingiem routera ZTE MF971R. Tak jak tu widzicie, pakowanie jest częściowo już otwarte. Po prostu przeciąłem tasiemkę. Zrobimy sobie unboxing. Co to jest? To jest dwupasmowy przenośny router marki ZTE. Obsługuje LTE. Tworzy dwie sieci, jedną 2,4 GHz i drugą 5 GHz, czyli jest naprawdę dwupasmowy. Do chyba 64 urządzeń się może z nim połączyć. Uważam to za fajny produkt. I po prostu przejdziemy sobie do unboxingu, bo tutaj nie ma co więcej mówić. To chyba faktycznie jest produkt ZTE. Nie ma tutaj żadnego pośrednika. Nie spotkałem się z czymś takim. Dobra, co tutaj mamy? Mamy informacje na temat logowania, nazwy sieci, hasło sieci, adres do ustawień, adres e-mail i tak dalej. Nie ma ekranu. Tutaj się wyświetla stan naładowania, tu stan sieci, tu chyba coś z pocztą, chyba jeśli się nie mylę, jeśli byście dostali SMS-a chyba na tą kartę SIM, to się zacznie świecić, nie wiem. A tu macie stan sieci GSM. No i jak tu wygląda otwieranie albo montowanie karty SIM. Wychodzi na to, że wsuwacie kartę SIM w adapterze do pełnego standardu, tak, bo tak to mi wygląda, albo tu micro SIM wchodzi, bo nano na pewno nie. Bo tu tacki zresztą nie ma z tego co widzę, chociaż możemy sobie zobaczyć, no. Złap ostrość, złap ostrość, hello. Dobra, niech będzie chociaż taka. Nie, nie ma tutaj. Więc co? Skoro jest ten, to jest też przycisk Power On i jest przycisk WPS. WPS wiecie od czego jest. WPS jest od automatycznego łączenia urządzeń, szybkie parowanie. Co tutaj jeszcze więcej jest?
Jest i kabel zasilania standardowy, to jest też kabel ładowania. O, mamy też adapter, ale to nie jest. To mój, przepraszam. Wrzuciłem go. Instrukcja obsługi i karta gwarancyjna. No, chyba każdy wie, jak się konfiguruje router bezprzewodowy. No, to sytuacja jest prosta. No. Łączycie się z siecią tym hasłem, co jest podane na tyle, a potem wchodzicie przez adres logowania. Podajecie tam pewnie standardowe hasło admin 1234 albo 50 albo coś w tym stylu. Kabelek ładowania dosyć długi mi się wydaje, będzie chyba metrowy, z mikro USB ze ściętymi rogami. No, tak. Kabel USB ze ściętymi rogami. Jak widzicie, tak, sieć świeci się na czerwono, czyli nie ma karty SIM, więc to się nie połączy. Tu macie zielone, czyli bateria jest naładowana do pełna. No i niebieski, że Wi-Fi działa. To znaczy, to nie oznacza, że będzie internet, bo jak nie ma karty SIM, nie będzie internetu, ale możecie sobie zbudować na przykład sieć bezprzewodową i łączyć się wewnątrz niej. Także to nie ma przeszkody. Nie ma internetu, ale można dalej mieć sieć i przesyłać dane między jednym a drugim komputerem w sieci domowej. Powiem tak, bardzo przyjemny router i zostanie ze mną na długo, bo taki mam plan dla niego, bo i po to go kupiłem. Na pewno będzie test, zapraszam już niebawem. I to w sumie na dzisiaj wszystko. Dzięki Wam. Trzymajcie się, hej i zapraszam w najbliższym czasie na wielki unboxing ładowarek samochodowych i transmiterów do gniazdka zapalniczki tak zwanego. No. Trzymajcie się, hej.